Cześć, przychodzę do Was z recenzją nowych mikrofonów od DJI Mic Mini i teraz korzystam z Mic 2 i jestem z nich mega zadowolona, ale musiałam kupić nowe mikrofony, bo nowy iPhone 16 Pro Max nie jest kompatybilny z moimi poprzednimi, po prostu ich nie widzi, musiałam używać jakichś aplikacji zewnętrznych, a z racji tego, że jestem content kreatorem, to muszę działać szybko, stąd też właśnie decyzja o zakupie nowych. Na początku myślałam o dokupieniu drugiego mikrofona Mic 2 i do tego odbiornika. W momencie, kiedy chciałam zamawiać już Mic 2, zobaczyłam, że DJI ogłasza premierę nowego produktu. Jeszcze wtedy nie było wiadomo co, ale wczoraj pojawiły się właśnie te w wersji mini. Dlatego od razu zamówiłam i dzisiaj przyszły. To co? Rozpakowujemy. Okej. O, i też mi się mega to spodobało, że one są w takiej cute torebeczce. Co my tutaj mamy? Instrukcja obsługi. To nieważne. O, ale jest naklejka, a nie tak jak w nowym iPhone'ie. Dobra. Jezu, jaki to jest fajny materiał. Taki w sumie trochę coś mamy takiego z DJI-a. Fajne. Dobrze. Kotki. O, i co też na to zwróciłam uwagę, że tutaj od razu Wam pokażę, że są 4 kotki do dwóch mikrofonów, bo są po prostu w dwóch kolorach. Ale super, <laughs> one są takie turbo milusie. Oj, mega są. Tak jak ten tutaj jest właśnie taki szary, to są jeszcze czarne. Super. Na pewno to się mega, mega przyda. Co my tutaj dalej mamy? Kabelki. Jack jack i jak nie mam, kabel do ładowania. Dobra, i zamówiłam też zestaw właśnie z tą torebeczką i z case'em ładującym i zestaw od razu dwóch mikrofonów, bo często nagrywam z klientkami na przykład na dwa mikrofony albo po prostu dwie osoby nagrywam w formie jakichś wywiadów i tak dalej. Dlatego właśnie dwa, a też etui samoładujące jest dla mnie bardzo przydatne, bo jednak jak jadę na cały dzień na nagrania, no to chcąc nie chcąc te mikrofony potrafią się rozładować, chociaż i tak bardzo długo trzymają wszystkie, jakie miałam. Dobra, tutaj pokazuję, to lecimy z tym. Cyk. Jest, o, guziczek. Uuu, piękniutkie, wszystko już się świeci.
Dobra, więc mamy odbiornik. Jezu, dobrze to wygląda. Takie pokrętełko ma. Jeszcze nie wiem, co ono robi, ale pewnie zaraz się dowiem. Tutaj ten. Mega. Co tu mamy? O Jezu, faktycznie są malutkie. Dobra, to od razu zdejmę i pokażę porównanie. Zdejmę jeszcze kotka. Dobra, także tak naprawdę dwa są nawet mniejsze niż ten Mic 2. I zobaczcie w ogóle, jak duża jest różnica. Ten faktycznie jest na tyle ciężki, że jeżeli jest jakaś lżejsza koszula, o, to on się właśnie tak wywija. Jak jest tutaj w koszulce, no to też to wszystko tutaj leci. Więc raczej z tymi majkami, jak nagrywałam, no to nagrywałam tak, że faktycznie ten mikrofon gdzieś sobie jest trzymany albo po prostu stoi. I też jak w sumie nagrywaliśmy jakieś vlogi, to czasami gdzieś tam na czapce bądź na nerce był przypięty, więc z ciuchami raczej ciężko to jakoś dopasować. No a tutaj widzę, że to już będzie naprawdę super. No i on już jest taką małą pchełką. W ogóle też jest dostępny biały, ale no w dniu premiery w Polsce nie były dostępne do zamówienia. I też widziałam, że chyba one nie występują w tym całym zestawie, tylko jako pojedynczy mikrofon właśnie chyba z przejściówką po prostu na lighta albo na C, bo tutaj też jest taka przejściówka i z tego co... Oba mikrofony podpięłam za pomocą magnesów, czyli właśnie nie na klipsa, ale na te dodatkowe magnesy. One są bardzo mocne, więc nawet jakiś grubszy sweter czy nawet kurtka, myślę, nie będzie problemu. No już widzicie z daleka, że no różnica jest ogromna. Zaraz oczywiście zobaczymy, jaka różnica jest w dźwięku i czy w ogóle jest, bo tak naprawdę ten mikrofon dla mnie jest wybitny. Korzystałam z różnych tańszych, testowałam Ulanzi, testowałam też Hollylandy. Hollylandy miałam i dla mnie jakby super mikrofony. W takim budżecie do tam 500 zł, teraz te nowsze modele chyba są za 700 taki komplet. Ale no właśnie odkąd mam ten, dostałam go do Osmo trójki w zestawie. No to już zobaczyłam tą różnicę, więc mam nadzieję, że te też będą na równie wysokim poziomie.
Teraz pokażę Wam, jak podłączyć to do iPhone'a. Ja mam 16 Pro Max, więc zobaczcie, jakie to jest w ogóle malutkie w porównaniu do tego telefonu. Po prostu do gniazda C i wygląda to tak. Także super, w ogóle nie będzie to przeszkadzało w nagrywaniu. Tutaj przy takim kadrze faktycznie może to przeszkadzać przy dotarciu do tego guzika, ale no nie oszukujmy się, chyba nikt tak nie nagrywa. Jak nagrywam, to nagrywam Osmo albo na statywie, więc nie przeszkadza to w ogóle. Tutaj przy takim chwycie bez problemu, czy jedną ręką, no myślę, że fajnie się będzie tego używało. Poprzednio cały zestaw odbiornika miałam przypięty na takiego jacka z przejściówką, więc to się wszystko majtało, uderzało mi. Nie miałam jak w ogóle tego trzymać, więc tutaj na sztywno myślę, że jak najbardziej będzie dużo fajniejszą opcją. Teraz testujemy oba mikrofony, oba są już podłączone. Mini jest podłączony do iPhone'a, Mic 2 jest podłączony do Osmo. Porównamy ścieżki dźwiękowe z obu mikrofonów. Teraz podczas wypowiedzi w tym miejscu widzicie, z którego mikrofonu jest dźwięk, także na bieżąco możecie sobie to porównać. Tak jak mówiłam wcześniej, jestem content creatorem, a tak naprawdę jest to jedno z części moich zadań podczas pracy jako social media manager. Prowadzę konto Ola Budrys Media, na którym dzielę się z Wami różnymi informacjami dotyczącymi trendów w mediach społecznościowych, ogólnych strategii w mediach społecznościowych. Opowiadam też trochę o swoim prywatnym życiu i jak to w ogóle jest być social media managerem. Pokazuję tam pracę z moimi klientkami, gdzie właśnie będę używała tych mikrofonów, już nie mogę się doczekać, bo w tym tygodniu jeszcze mam dwa nagrania. Oczywiście będą to świąteczne nagrywki, także nowy sprzęt jest tutaj bardzo wskazany. Jedną z moich klientek jest fryzjerka, więc pozdrowienia Sabi, u której ostatnio nagrywałyśmy ujęcia z suszarkami w tle, więc to jest idealny moment na sprawdzenie, czy te mikrofony dadzą radę sobie z suszarką w tle. No dobra, także nagrywamy z suszarką na pierwszym biegu z tego, co widzę. I to jest bez redukcji szumów, także zobaczcie sobie, jak dają sobie radę te mikrofony właśnie przy suszarce.
I teraz nagrywamy z włączoną redukcją szumów w obu mikrofonach, więc koniecznie sprawdźcie sobie, jaka jest różnica pomiędzy tymi trybami. Mam nadzieję, że będzie super, bo często używam mikrofonów w podróży, w komunikacji, w takich głośnych miejscach, a ten już testowałam, tego Mike'a dwójkę i był świetny, więc mam nadzieję, że ten maluszek też sobie da radę. Nie zrobimy tutaj jeszcze podsumowania, bo sama dzisiaj dopiero będę słuchała i porównywała właśnie te oba mikrofony, także w opisie zostawię Wam kilka słów od siebie. I co pozostaje mi testować? W tym tygodniu mam jeszcze dwa wyjazdy do klientów, więc na pewno przetestuję i myślę, że więcej materiałów dotyczących nowych mikrofonów z DJI zobaczycie u mnie na Instagramie, także serdecznie Was tam zapraszam. I jeszcze podziękowania dla DJI Ars, czyli polskiej strony, za błyskawiczną wysyłkę. I niestety nie, ten post nie jest sponsorowany, ale kto wie. Do następnego.